Więc jestem ciekawa, co się wydarzy.
Mam być zazdrosny?
<laughs> Już jesteś.
Już się tak... O, ty tak będziesz szła? Ja się nie zgadzam.
To jest gigakosa,
No, no.
Jezus.
Teraz to jest Timon i Pumba. Jakie to jest słodkie. On też śpi tutaj.
Mać. Uh, I have problem. Card. Uh, Hola? Dobra, nic, nieważne. Przypadkowo zadzwoniłem. No, no. E, kurwa, nie wiem, jak mam powiedzieć. Nieważne.
Ej, wiatraki pojebały tych Austriaków.
Czemu? My też mamy wiatraki.
Na węgiel byście się kurwa przewo- przestawili!
Tam, tam gdzie kucharek sześć albo Kinga w kuchni, tam nie ma co jeść. No i to się zgodzę.
Nie no. Czekaj, dobra, coś to, coś to ratuje, to ratuje, patrz.
Dobra, daj, ja to odratuję, odratuję To, bo ty kurwa nie umiesz mieszać.
A przepraszam, to teraz do o co chodzi?
No nie, powiem ci tak, moja droga, niestety niektóre rzeczy trzeba robić samemu, bo y, inni nie umieją. O!
O, teraz moc, mocny statement dałeś.
Kochanie, chodź już do łóżka.
Dobra, no. No, nie, na, na pewno, na pewno to zamówiłem, na pewno. Dobra, dobra.
Co uważamy?
Ja to zrobiłem jak coś.
mojej prażynce?
Jak coś, to ja to zrobiłem.
No taty. Ale my jesteśmy...
Ale ty jesteś, e, szczerze, ty jesteś bezczelna.
Nie.
Nie, ty jesteś bezczelna. Co sądzimy o mojej prażynce? Ja w pocie czoła zapierdalałem, kurwa, z mikserem to miksowałem. Ty sobie trochę tym łopatem, kurwa, pomachałaś i ty od razu mówisz, co sądzicie o mojej prażynce? Ty jesteś, ty jesteś najnormalniej w świecie, ty jesteś bezczelna.
Ale to nasza wspólna.
Ty nie masz żadnych skrupułów. Ty nie masz żadnych skrupułów. Ty, ma, ty masz mnie w p***.
To jest, przepraszam, nasza wspólna prażynka. No ale przepraszam, ja dyktowałam wszystko, co masz dawać po kolei i co robić. I ją naprawiałam, tak? Bo zrobiłeś grudki, bo nie przysiałeś mąki. Więc, no dobra, poprawiam. Nie moja, tylko nasza wspólna, tak?
Ale bardziej moja, nie
Siema, Nanucha. Bardziej nasza wspólna.
Już się tak... O, ty tak będziesz szła? Ja się nie zgadzam.
Co?
Za dużo pokazujesz ciała, nie nachylaj się tak do tej kamery, już wszystko widać.
Nie zesraj. Co ty robisz? Dobra, odsuń się.
Mogę iść albo tak. Ta kurtka tak średnio pasuje. Nie no, patrz.
No dobrze wygląda. Ty na grzyby idziesz w tych kaloszach? Nie no, kalosze są fajne.
Witam cię w gronie ge...
Weź spie... A?
Co?
Wiedziałem, że na ciebie mogę liczyć.
A co miałem zbić?
Kolaboracji z Boltem Banicją? Co to jest? A, człowiek, sorry.
Ej, a to są nachosy czy chipsy? A to pierwsze tu z prawej strony?
Kurwa, spróbuj.
Nie no, nie chcę.
Chipsy z tortilli. Dobre ogólnie.
Dobra.
O, mamy modelkę. Mamy pierwszą modeleczkę. Witam serdecznie. Agnieszka Nowakowska, moi drodzy, jaki performance. Przepięknie wyglądasz, powiem ci szczerze.
Dziękuję bardzo.
Naprawdę, w takim, w takim wydaniu jeszcze ciebie nie widziałem, więc uważam, że mocny glow up. Co wpłynęło na ten glow up?
No nic, po prostu tak sobie postanowiłam, że sobie zmienię troszeczkę imidż. Pierwszy raz będziemy mieć układy z tancerzami, więc jestem ciekawa, co się wydarzy.
Mam być zazdrosny?
<laughs> Już jesteś chyba.
Okej. Czego możemy ci życzyć?
Zdrowia. Zdrowia, bo najważniejsze.
Zdrowia, bo najważniejsze, okej. Będziemy ci tego życzyć. Wszystkiego dobrego.
Dzięki. A ty jak się czujesz?
Ja? A ja dzisiaj prowadzę, to nie pytania do mnie.
A czemu? No co?
Ja się czuję dzisiaj wyśmienicie, powiem ci szczerze, ponieważ jestem naładowany pozytywną energią, którą czerpię od ludzi tutaj. O dziwo yy, nikt nie reaguje źle na live'a, więc bardzo mi sprzyja atmosfera w aktualnym miejscu, jakim jest Stadion Narodowy P G E. I do tego jeszcze nie ma to jak spotkać.
Nie ma, nie ma tematu.
Tak jest. Wszystkiego dobrego i powodzenia. Będę was atakował później.
Dzięki, wzajemnie, cześć.
Pa. Dobra, moi drodzy.
Drewniany, to uważaj na drzazgi, a czy nie można tak? Nieważne. Nie można tak robić, widzowie, nie można.
Hał, hał. Jestem psem. Uff!
Amal już poszedł kraść, na szczęście poszedł do pokoju, w którym kurwa jedyne co można zajebać to laptopa, który z roboty za tysiąc złotych.
Nie no, tu stoi właśnie. Tu stoi Ale A dałeś mu tą skarpetę w końcu?
Skarpetki mu dam, już niech stracę. Ty! A jaką wącha twoje majtki?
<laughs>
Na bank, na bank!
Make a wish!
Make money, make money, yeah? Most important thing of the life sometimes.
I tak kurwa ma żadne pieniądze, ty kurwa szmata.
Jest
Jebana dziwka. Dobra, idę szczać, bo nie mogę na to patrzeć.
Kurwa, tu jest kurwa.
Co?
Tu jest hot kurwa.
Ja...
I ona mówi coś kurwa, ona kurwa.
Ej, to jest gigakosa, kurwa.
No, no.
Jezus. Ej.
Masz jakiś sposób na biedę? Do pracy trzeba iść. Ale wiesz co? Nie jest bogatym ten, kto dużo ma, lecz ten, kto mało potrzebuje. O, taka prawda. Bo będzie osoba, która będzie cały czas goniła za bogactwem, będzie goniła, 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 goniła i zawsze będzie nieszczęśliwa, a jest osoba, która mało potrzebuje. Słońce, trochę wiatru, piękne niebo, ale również trochę deszczu, oddech i tyle. I zdrowie. To jest aż i tylko tyle, kochani.
Czy kurwa coś powiedzieć, co się dowiedziałem, że mój ziomek odpierdala z drugim ziomkiem, nie? To mnie to rozjebało, dostałem właśnie wiadomość, słuchajcie tego. Mój ziomek, nie?
No.
Z iławskiej ekipy, jedzie na kurwy, nie?
No.
Pokazuje, że wysyła kurwy blika, jej numer wpisuje w tytuł przelewu, a blika wysyła do ziomka, kurwa, z którym chatę wynajmuje i za darmo.
Co tak odje...
Jeździ na kurwy, ona mówi, że ma blika wysłać, on wpisuje jej numer w tytuł, a blika wysyła do, do drugiego ziomka.
Filip, Filip na
Co?
Ruchają.
Ruchają, ona mówi, że ma wysłać blika, on mówi dobra, to podaj numer, wpisuje jej numer w tytule przelewu, a blika puszcza do ziomala i ziomal mu oddaje hajs.
No bo masz w tytule wtedy napisany numer telefonu i że przele, przelew wysłany, nie?
Ja pier... Legenda!
Go, co?
Legenda?
No, musiałem powiedzieć, kurwa.
Pamiętajcie, widzowie, w waszym życiu lepiej mieć miejsce na osoby pozytywne, z chęcią do życia. Po co wam ziomek, który pierdoli, a nie idźmy tam, a będzie chyba źle, a boli mnie to. Nie ma co, nie ma co z takimi osobami się zadawać. Czy to jest zaprawdę Bagu Fix?
No.
Ja jestem aktorem, okej? Wychodzę z rozwód.
No.
Wychodzę, nie? Drzwi się zamykają.
Jestem skończony. Nie dzwoń do mnie, nie chcę cię, spierdalaj.
Halo, ej. O kur... przepraszam.
No.
Bo ogólnie patrzcie. Ja mam tak? O. Widzicie?
No i ona dzwoniła. Ty, Filip przecież ma wolne dzisiaj. Czekaj, zaraz dokończę. Filip?
Ja sicher.
Frei heute?
Kolejne wzmocnienie ściągnięte, tak?
No on ma dzisiaj wolne, no i...
I przyszedł do roboty.
O kurwa.
Ej, dwóch chłopów do roboty ściągnęli.
Ej, Mnie to pierwszy dzień, że mnie nie ma, nie? Pierwszy dzień.
Ej, Janka nie ma jeden dzień i to już kurwa trzech ludzi ściągają do roboty. No,
Biedroń Robert, siema Popek, Pajalok powiedział, że jesteś nikim w jego mieście.
Co powiedział?
Pajalok.
Kogo to jest? W jego mieście.
No widzisz, gdybyś miał taką opaskę, to byś wiedział, jak się stresujesz.
To jest to, za co dostałeś bana?
Nie, to jest... Wydał na to dwa tysiące złotych.
Co?
Jedynym kucharzem, który robi jedzenie, ja p***ole, pokazałem mojego... <laughs> Dobra, może nie było widać.
Ale planuję już mocarne I R L z plecakiem. Esportowcy świrują i robią jakieś dziwne cieszynki.
Ktoś tu mi postawił w ogóle furę, nie? Wypadł mi z tym. Kurwo. <laughs> Zobaczymy, jak teraz będzie z tą pajęczyną jeździł.
Się zaśmiałem. O Jezus. Bym się udusił.
Czekaj, do czego boczek? Do ramenu.
No.
Może być.
Ja pierdolę.
Być.
I miałem rację?
No dzisiaj jedli w jakichś takich miskach tutaj za nami przecież coś.
No.
Marmolada pisze, streamerka Słodka Pinki zapraszacie na wspólne gotowanie.
Będę mu gotował coś, jakiś, jakiś kotlet. Mogę zbić, ubić kotlet, ona usmaży w pierdolę zaraz sobie.
O ty kurwo zajebana. Szmata pierdolona, kurwa dzika.
Co znaczy carpe diem?
Carpe, chwytaj dzień.
Super.
Zasady carpe diem, tak? To są jakieś zasady?